I dosłownie multi pływający w pieniądzach.
Jakbyś skończył jakieś studia informatyczne, miał dobrą pracę.
Nie, nie. Ja już teraz zarabiam. Myślisz, że skąd ja mam takie, takie zajebiste dwa G T X-y? Z waszego kieszonkowego?
Co, co ty wygadujesz?
A co, myślisz, że, że mógłbym grać na tym złomie, który mi kupiliście?
To był drogi komputer. Zbi-
Weź, nie, nie bądź śmieszna.
Zbieraliśmy na niego pół roku.
Pół roku? Pół roku temu to ja już części mu powymieniałem. Taki był gówniany.
Zbieraliśmy pół roku.
No i fajnie, Bruno, możesz być tym kryptomilionerem, fair enough, ale może doceń to, że twoja mama jednak zbierała pół roku na ten komputer, gościu!
Bruno, chodź, pójdziemy do domu. Porozmawiamy spokojnie. Hmm. Proszę cię, syneczku. Hmm.
Na koniec dnia, gdy właściciel lombardu przyjechał, żeby podliczyć utarg, odwiedził go nieproszony gość.
Dzień dobry.
Nieczynne. Czego tu?
Doszły mnie słuchy, że ktoś panu szybę skasował.
Doszły mnie słuchy, że panu ktoś dwie szyby skasował.